Witam wszystkich. Dziś chciałem Wam przedstawić emulator stacji dysków Gotek. Podłącza się ją w standardowy sposób za pomocą zwykłej taśmy, która jest dostępna w Amidze. Taśma musi być prosta, aby całość działała. Potrzebny jest do tego również zwykły pendrive, który wkładamy do portu U S B w stacji. Pendrive y, powinien być sformatowany w systemie plików F A T lub F A T trzydzieści dwa. Ja już go wcześniej sformatowałem y, oraz skopiowałem pliki A D F y, o rozmiarze osiemset osiemdziesiąt kilobajtów y, i pokażę, jak to wszystko skonfigurować, aby działało, y, ponieważ niektórzy mają z tym problemy. Włączamy Amigę i monitor. Jak widać, tutaj na stacji jest A D, selektor A D F i pokazało się nam zero zero zero. Za chwilę włączy się program, dzięki któremu możemy przepisać obrazy dyskietek do poszczególnych, do poszczególnych numerów. No ja zrobię tak, że na początek przypiszę grę Desert Strike, czyli wybieram sobie pierwszą dyskietkę i przypisuję ją pod zero zero jeden. Kolejne przypisuję pod kolejnymi numerami i trójeczkę też pod trójeczką. Później przypiszemy sobie Lotusa trzy pod czwartym i piątym numerem oraz Super Froga od szóstego numeru do ósmego. Na koniec musimy najechać na samą górę i wybrać Save and Restart. Bez tego nie, nasze ustawienia nie zostaną zapisane. No, naciskam Enter. Jak widać, zmienił się numer dyskietki sam na zero zero jeden, czyli na grę Desert Strike. Czekamy, aż się wczyta.
No niestety to chwilę trwa, zanim ta gra się uruchomi, także trzeba mieć troszkę cierpliwości. Nie mówiłem o tym wcześniej, ale na urządzeniu jest zielona dioda, która informuje o tym, że dana gra jest, że dane z dyskietki są wczytywane lub zapisywane. W tym samym czasie świeci również dioda w Amidze. Za chwilę Wam pokażę, jak się zmienia obrazy dyskietek, które wcześniej zostały przypisane do poszczególnych numerów. Jak widać, komputer nas prosi o włożenie drugiej dyskietki. Naciskamy przycisk po prawej stronie, który służy do zmiany dyskietek do przodu. Po zmianie nie trzeba naciskać ani Fire na joysticku, ani na myszce żadnych przycisków, gdyż jest to robione automatycznie. Są oczywiście gry, które wymagają naciśnięcia przycisku Fire lub myszki po zmianie dyskietki i wtedy trzeba oprócz naciśnięcia przycisku także nacisnąć Fire albo przycisk na myszce. I zmiana na trzecią dyskietkę.
I do tyłu przycisk z lewej strony, który zmieni nam na dyskietkę drugą. I jak widać, grę mamy włączoną, możemy w nią grać. No ja nie będę w nią grał, tylko pokażę Wam na przykład, na przykładzie innej gry. Resetuję Amigę. Oczywiście nic się nie wczytało, bo wybrana dyskietka nie jest bootująca, więc zmienię sobie teraz na grę z Lotusem, czyli czwarty numer. O, tu trzeba nacisnąć Enter. I włożyć dyskietkę drugą. No zmieniamy na, na kolejną dyskietkę. Druga dyskietka była pod piątką i naciskam Fire.
No i jak widać, gram w grę, no nie będę pokazywał, jak tą grę grać. Jeszcze pokażę na Super Frogu. Od razu sobie zmienię na szóstą dyskietkę, która jest pierwszą dyskietką od Super Froga, tak aby nie czekać.
Jak widać, gra się wczytała i można sobie w nią grać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego film- filmiku.